Cześć perełki, jestem Penelopa i dziś zrobimy sobie konto na słodkiej różowej grze. A, a więc klikamy w śliczny różowiutki guziczek z napisem graj teraz. Zróbmy sobie jakąś panią, będzie taka sexy. U, można wybrać twarz, szkoda, że ja jak się rodziłam, to nie mogłam, smutna buźka. Ale piękne usta z botoksem, chcę je. I zrobię sobie jeszcze takie kocie oczy. Teraz wybiorę włosy, najlepiej żeby były długie po tyłek. O nie, nie ma takich, smutna buźka, to wezmę te. Oczywiście różowe, będą pasować do moich czarnych kocich patrzałek. A to futerko jest idealne, więc do tylko trochę ulepszę. Czy wy to widzieliście? Ona była topless. Spodenki czy spódnice? Oczywiście, że spódnice, żeby było się z czego śmiać, jak zawieje wiatr. Teraz butki, moja ulubiona część garderoby. My też sexy czerwona. Jak się nazwać? Może Penelopa? Co? Czemu to jest zajęte? To dam Penelopcia. Jak to? Przecież to ja to wymyśliłam, to napiszę na końcu P L, na pewno nikt tego nie dał. A, ale mojego masełka wam nie podam. Nas witają jak przyszłą królową Penelopę. Buźka, o, prezenty dla nas. Co oni nam każą wrócić jutro? Królowej się nie rozkazuje. Gadała do mnie jakaś pixie czy jakiej tam, ale nie będę was zanudzać, a teraz muszę ją przyjąć, a ja nie chcę, smutna buźka. U, prezenciki. Co to? Jakieś coś? A po co mi to? Ja tego nie chcę.
K. Znowu o co w tym chodzi? K. Czemu ten prezent muszę otworzyć jutro, a jak przyjdę pojutrze, to już nie będę mogła. Smutna buźka, a idziemy kupić sobie jakieś fajne ubrania. Ja sobie zrobię komplecik, ale nie będę tego wam pokazywać. Babcia, jak już mówiłam, jest królową, więc kupmy to. Co jest to? Tu są pieniądze. Przeczytałam, że jak się nie ma pieniędzy, to można dodać na jakąś listę życzeń, więc ja to zrobię. Więc jak chcecie, to możecie mi to kupić, uśmiechnięta buźka, a ja się teraz z wami żegnam, papatki i wielbcie królową Penelopcie.